Jak oddech wpływa na życie?
Our breath has loads of information which we have not tapped it at all.
Oddech niesie wiele informacji, których nie potrafimy odczytać.
And someone with negative vibes comes, it shows up in your
Jeśli spotkasz kogoś o negatywnych wibracjach, przejawi się to w twoim oddechu.
You can feel that your breath will show up.
Poczujesz to, oddech ci to pokaże.
And whatever the feeling the other person has, that you can feel in your own breath.
Jakiekolwiek uczucia ma ta osoba, odczujesz to w swoim oddechu.
Someone with a lot of anger comes in front of you, then you will see something is happening, the fire element is coming in your breath.
Jeśli stanie przed tobą ktoś rozzłoszczony, poczujesz, że coś się w tobie dzieje. W oddechu pojawi się żywioł ognia.
And similarly, when someone is telling a lie to you, you can recognize.
I podobnie rozpoznasz, jeśli ktoś kłamie.
Ah, this person is telling a lie.
O, ta osoba kłamie.
Okay, my dear.
Okej, mój drogi.
<laughs> Oh, okay, go ahead.
O, dobrze, dobrze.
<laughs> See, this is such a subtle science, I tell you.
Wiecie, to bardzo subtelna wiedza, mówię wam.
It's fascinating.
Naprawdę fascynująca.
Our right nostril is called the bright, and the left nostril is the Chandra Nadi.
Nasze prawe nozdrze zwane jest jasnym, a lewe, Chandra Nadi, jest ciemne.
It is the dark. And so different activities are allocated for these nadis.
Owym nadi kanałom energetycznym przypisuje się różne działania.
When the right nadi is functioning, your grasping power is more.
Kiedy funkcjonuje prawa dziurka nosa, moc przyswajania wiadomości jest większa, pojmowanie jest lepsze.
You understand better. I'm talking, and if your left is functioning, half of it goes and half of it goes away.
Kiedy mówię, a twoja lewa dziurka jest aktywna, przyjmiesz połowę z tego, o czym mówię, a reszta wyparuje.
You don't absorb it fully.
Nie przyswoisz tego w pełni.
If you eat when left is functioning, then more chances of you falling sick.
Jeśli jesz, kiedy lewa dziurka jest aktywna, wzrasta prawdopodobieństwo, że zachorujesz.
Eat when the right nostril is functioning, never eat in the left.
Jedz, kiedy prawa dziurka jest drożna, a nie jedz, gdy drożna jest lewa. A jeśli już tak się stanie, spróbuj to zmienić, tak aby prawa była drożna.
And if you happen to eat, then you change it to the right.
I na tej samej zasadzie wypróżnisz się lepiej, gdy prawe nozdrze będzie aktywne.
Same way, the elimination happens good when the right is.
Ale jeśli poszedłeś do ubikacji, kiedy lewe było drożne, to pójdziesz tam jeszcze raz.
If you have gone to toilet with left, you will go again. You will go again within 1 hour time, 1.5 hours time.
Pójdziesz do toalety ponownie w ciągu godziny lub półtorej godziny.
You will have to.
Będziesz musiał. Kiedy działa prawe nozdrze, wypróżnienie jest pełne i nie będziesz musiał się martwić przez następnych 5 czy 6 godzin.
When the right is functioning, your elimination is complete and you don't have to worry. 5, 6 hours. You don't need to. And if you sleep with your right nostril on, that is taking your side to your left side, sleep on your left side, your sleep is better, deeper, and you will complete, you feel energized.
Kiedy śpisz z aktywnym prawym nozdrzem, czyli kiedy śpisz na lewym boku, twój sen będzie lepszy, głębszy. Wyśpisz się dobrze i będziesz pełen energii, ale jeśli śpisz na prawym boku, twój sen będzie płytki.
If you sleep on the other side, on the left side, you feel light sleep. Though you wake up, you want to lie down a bit.
Po obudzeniu będziesz chciał się jeszcze położyć.
If you see how your breath flows with the time of the day, with sunrise, moonrise, with the cosmic events, you will be amazed.
Jeśli zaobserwujesz przepływ oddechu w ciągu dnia, kiedy słońce wstaje lub wschodzi księżyc, będziesz zdumiony, jak oddech i te kosmiczne wydarzenia są współzależne.
They are so correlated. Just observe in the morning when sun rises, either of your nostril will function, either right will go or left will function, not both at that moment.
Zaobserwuj rano, kiedy słońce wstaje, że któreś z twoich nozdrzy będzie drożne, prawe lub lewe, ale nie oba w tej chwili.
So our nostrils functioning and the sunrise is connected with The time and the moon's position as well.
A więc nasze nozdrza działają zależnie od słońca które jest związane z porą dnia oraz zgodnie z pozycją księżyca.
Yogi can change this.
Jogini mogą to zmienić, dlatego umieszczają yoga dandę, drewniany kij pod lewą lub prawą pachą w celu zmienienia drożności kanału energetycznego z lewego na prawy i z prawego na lewy.
Now that's why it is a yoga danda. They keep a staff under the hand. That is to change the nadi from left to right, right to left. You can just keep a pillow on the opposite side for you to have the nostril change, to change the breathing in the nostrils.
Możesz też położyć poduszkę pod odpowiedni bok, aby zmienić drożność nozdrza na przeciwny.
If you want the right nostrils to go on, then press the left side, opposite side.
Jeśli chcesz, żeby prawe nozdrze funkcjonowało, uciśnij lewą stronę ciała.
The right will move on.
Uciskając prawą stronę, uaktywnisz lewe.
If both are functioning, that is when nothing works in the body.
Jeśli funkcjonują oba nozdrza, nic się nie dzieje w ciele.
Only meditation, only prayer, meditation.
Jest tylko medytacja. Tylko modlitwa i medytacja.
And I want you to observe, when you take a flight, you observe both nostrils for that just for few seconds, maybe half a minute or so.
Poobserwuj, co się dzieje, kiedy wsiądziesz do samolotu. Zauważysz, że gdy samolot startuje, może przez kilka sekund lub pół minuty działają oba nozdrza.
Take off time. When you go near a temple, both nostrils will function.
Także, kiedy przechodzisz blisko świątyni, oba nozdrza będą aktywne.
When you meet Gurudev for beginning, both nostrils will function.
Kiedy spotkasz Gurudewa na początku, oba nozdrza będą działały.
Go near any place of worship, church, temple, mosque, suddenly both will function.
Jeśli znajdziesz się blisko jakiegokolwiek miejsca oddawania czci, czy to kościół, meczet, czy świątynia, nagle obie dziurki zaczną działać.
And also airport. One thing is this breath, prana does not know,
Podobnie w okolicy lotniska. Oddech, prana, nie rozpoznaje różnicy pomiędzy lotniskiem a świątynią, ponieważ oba miejsca cię unoszą.
make a difference between an airport and a temple, because both lifts you up. One uplifts the body, another uplifts the spirit.
Jedno unosi ciało, a drugie ducha,
But function the same, like that.
ale działają w ten sam sposób. Jak oddech wpływa na życie po śmierci?
Breathing assumes its own rhythms and cycle when the soul is leaving the body.
Kiedy dusza opuszcza ciało, oddech przyjmuje swoje własne rytmy i cykle.
So, according to one's karma, the nadi starts working.
Kanały energetyczne zaczynają pracować zgodnie z twoją karmą i dusza wychodzi poprzez lewą
The soul leaves through the left nostril, or it goes through the right nostril.
lub prawą dziurkę nosa.
When it exits through the right nostril, then it is free.
Kiedy wychodzi przez prawe nozdrze, wtedy się wyzwala.
It goes with the knowledge.
Odchodzi z wiedzą, jest bardziej świadoma swojej mądrości, a jeśli opuszcza ciało poprzez lewe, wtedy odchodzi z pewną intencją i emocjami, wtedy tu powróci.
It is more aware, there is wisdom. If it is going through the left side, then it is going with certain intentions and emotions, so it is going to come back. And it is connected in life also. If you see, when the right nostril is functioning, you will find there is more left brain activity, and so you are more alert, you are conscious, and you are logical.
I w życiu przejawia się to także, jeśli prawa dziurka jest aktywna, znaczy to, że lewa półkula pracuje intensywniej, jesteś bardziej przytomny, uważny, świadomy i logiczny.
But when the left is functioning, then your right brain is more active.
Kiedy lewa jest aktywna, wtedy twoja prawa półkula jest aktywniejsza, a to znaczy, że jesteś emocjonalny.
That means you are more emotional and you have intentions to do something.
Zamierzasz coś zrobić, planujesz, a jeśli masz plany, to musisz tutaj wrócić.
You have plans. So when you have plans, you have to come back. So When both are functioning, that is Sushumna Nadi, then that is Samadhi.
Kiedy obie są aktywne, działa Shushumna Nadi i jesteś w samadhi.
When you exist in meditative state, then you have no obligation.
Kiedy odchodzisz w stanie medytacyjnym, nie masz zobowiązań.
You don't have to come back.
Nie musisz tu wracać.
You are merging with the infinite instantaneously.
Natychmiast scalasz się z nieskończonością.
Even if you have to come back, it is by a grand plan for the sake of others, not for your own sake.
A nawet jeśli musisz powrócić, to za sprawą wielkiego planu, dla dobra innych, a nie ze względu na siebie.
And the yogi has a freedom whether to come back or not.
Jogin ma wolny wybór, może wrócić lub nie.
While living itself, he has attained the highest.
Pozostawiając ciało, osiąga to, co najwyższe.
So he chooses to come back if he wants to, or no need.
Więc wybiera, czy tutaj wrócić. Wraca, jeśli tego chce, ale nie musi.
See, Lord Krishna says, I will come again and again.
Krishna mówi, przyjdę znowu i znowu, sambhava yuge yuge.
Sambhavami yuge yuge. I will come in every age.
Przyjdę w każdej erze, w każdej erze przyjdę tutaj ponownie.
In every age, I am going to come back again. I have a mission to uplift the Dharma.
Moją misją jest podniesienie dharmy.
I want to uplift the righteousness.
Chcę podnieść prawość.
Then Krishna, did he die from the left nostril?
Ale czy Krishna umierał, odchodząc przez lewe nozdrze, czy może działało prawe?
<laughs> Our right nostril is functioning. When did Krishna pass away? Then what about all those people who passed later 6 months?
A co z ludźmi, którzy umarli 6 miesięcy później? I czy wyglądało to tak samo?
Does it apply the same?
Czy to samo prawo działa na półkuli północnej, która różni się od półkuli południowej?
The northern hemisphere is different from southern hemisphere. Winter in the north is summer in the south and vice versa.
Gdy na północnej panuje zima, na południowej jest lato i odwrotnie.
Then how does this apply?
Więc czy ma to tam zastosowanie?
And I say, it's not one panchang for the whole world.
Nie istnieje jeden panczak dla całego świata.
It's all different.
Wszystko jest odmienne.
Every place has its own almanac.
Każde miejsce ma swój własny kalendarz planetarny. Nic nie jest takie samo.
It is not the same. The 6 months of northern hemisphere is different from 6 months of the southern hemisphere.
6 miesięcy na półkuli północnej różni się od 6 miesięcy na półkuli południowej.
And what about people who live in the equator?
A co z ludźmi, którzy żyją na równiku?
<laughs> So when you take this literally on a gross level, it appears to be very localized.
Jeśli przyjmiesz wszystko dosłownie na poziomie materialnym, wydaje się, że jest to bardzo związane z miejscem, ale jeśli wejdziesz troszeczkę głębiej, zobaczysz, że nie dotyczy to tylko tego, co na zewnątrz, ale chodzi tutaj o pranę, oddech, który płynie wewnątrz ciebie.
But when you go a little deeper and see, it is not just out there, it is about the prana and the breath that is flowing inside of you. It's about the energy. Then a whole
Dotyczy to energii, a wtedy otwiera się przed tobą zupełnie inna perspektywa.
different avenue opens in front of you. The macrocosm and microcosm are one in fact, and there is such a deep connection between, such a deep connection.
Makrokosmos i mikrokosmos są w rzeczywistości jednym. Pomiędzy nimi istnieje bardzo głębokie połączenie.
And death is also science of this connection.
A śmierć jest także nauką o tym połączeniu.
It's amazing science to know about it.
To niesamowita wiedza,
But it takes a long time to study, practice these things.
ale aby ją poznać, potrzeba wiele czasu oraz praktyki.
It is a very strenuous exercise.
To bardzo żmudne ćwiczenia, ale jeśli nie masz niczego innego do zrobienia, to obserwuj oddech przez 24 godziny.
You have nothing else to do <laughs> if you can keep watching your breath 24 hours and all that. Simplicity. If you are pure in your heart, simple, good intention, you wish good for everybody, automatically your breath, your prana is aligned to nature.
Prostota. Jeśli twoje serce jest czyste i proste, masz dobre intencje, życzysz wszystkim tego, co najlepsze, automatycznie prana płynie w zgodzie z naturą.
This is what I found.
To właśnie odkryłem.
A simple devotion make the right swara go at the right time.
Proste oddanie sprawia, że prawa swara, prawe nozdrze działa we właściwym czasie i dzieje się to automatycznie.
Automatically it happens.